Cześć, witajcie dzisiaj na moim kanale. Tak jak zapowiadałem Wam kilka filmików wcześniej, że porozmawiamy o różnego rodzaju obcinaczkach, obcążkach, różnie to jest nazywane, jakie wybrać, dlaczego takie, a nie inne. To zapraszam do oglądania filmiku. Mam tutaj kawałek płytki elektronicznej z odzysku i chcę Wam pokazać, jakie przykładowo szczypce wybrać sobie jako pierwsze do obsługi elektroniki. Na gotowych przykładach zobaczycie, jak się te takie kombinerki zachowują, szczypce, obcęgi. Różnie to jest nazywane, to musicie też wiedzieć, że to jest obcęgi, szczypce precyzyjne. Najczęstsza i potoczna nazwa to są szczypce precyzyjne. Ja nie reklamuję tu żadnej firmy, to żebyście też wiedzieli. Chcę Wam pokazać, jakie szczypce są dostępne na rynku elektroników. Jedna podstawowa zasada, to ja Wam powiem odnośnie szczypiec, obcinaczek, to musicie wiedzieć, że zawsze dobieracie szczypce, kombinerki pod siebie. To żebyście pamiętali o tym. Dobieracie szczypce, kombinerki pod siebie, pod rozstaw swoich dłoni, żeby Wam się wygodnie pracowało i przede wszystkim, żebyście umieli korzystać z tych narzędzi, żebyście ich nie niszczyli, bo w bardzo prosty sposób te kombinerki można zniszczyć. No to zaczynamy. Jakie kombinerki są dostępne dla elektroników? Są to kombinerki przykładowo tutaj, może wezmę, czekajcie, może światło będzie lepsze z góry, żeby było lepiej widać. One są tak delikatnie, o, tutaj mam. One są tak delikatnie ścięte. Tu mamy tak ścięte, mamy podobny kąt, zobaczcie. Te są krótsze, przykładowo te są krótsze, te są delikatnie dłuższe. Albo można powiedzieć, że są takie samo. Są odpowiednio wyprofilowane do delikatnych prac elektronicznych. Tutaj mamy zwykłe kombinerki mniejsze, zwykłe obcążki. Tu obcążki troszeczkę większe, również ze skokiem. Tutaj mam też skok, tylko że w porównaniu z tymi kombinerkami one są troszeczkę mniejsze, do mniejszych prac. No to tu mamy zwykłe płaskoszczypy. O, tu mamy kombinerki mocno wygięte. Dlaczego mamy tyle rodzajów tych wszystkich kombinerek płaskoszczypów? Odsunę je tu po bokach, żeby nie przeszkadzały i żebyście dobrze widzieli.
Wezmę kawałek płytki elektronicznej i zaczniemy korzystać. Będę Wam pokazywał na elementach takich elektronicznych, które są dobre, z którymi się ciężko pracuje. Ja sobie dobrałem właśnie takie szczypce, żeby łatwo mi leżały w dłoni. To Wy też również sobie dobierzcie szczypce do własnych dłoni. Dlaczego? Jeżeli sobie źle dobierzecie szczypce precyzyjne, to nie będziecie z nich korzystać, tylko kupicie i wydacie pieniądze nadaremno. Tu mamy takie mniejsze szczypce. Tu są małe obcążki. Nie będę mówił jakiego producenta, bo nie chcę nikogo reklamować. Mi się nimi dobrze pracuje, jeżeli chodzi o wycinanie takich drobnych elementów elektronicznych. O, przykładowo, chcę wyciąć ten element, który jest mocno uszkodzony. Biorę, obcinam go sobie. Bez problemu taki element mogę wyciąć takimi płaskoszczypami. Biorę kolejne. Te są też delikatnie przystosowane. Też mogę nimi, odwrócę tak, żebyście też widzieli. Odskoczył ten element. Mogę go spokojnie wyciąć. Jeżeli przykładowo będziemy chcieli skorzystać z takich płaskoszczypów, weźmiemy kolejny element, zobaczcie, ten element pęka, on nie jest w stanie obciąć. Oczywiście te szczypce będą świetne do obcinania kabla, ale nie będą się nadawały do prac elektronicznych. Zobaczcie jeszcze raz. Małe, drobne elementy, tak jak tutaj, one pękają, urywają się. Też tego typu szczypce nie są przystosowane do prac elektronicznych na płytkach i nie jesteście w stanie wyciąć danego elementu bez niszczenia. Tutaj mam jeszcze takie stare kombinerki. Teraz poodcinam ten element, który tutaj się połamał, żeby Wam pokazać. Również bez najmniejszego problemu ten element będę mógł w stanie bez problemu obciąć. To są dwie podstawowe różnice między szczypcami zwykłymi obcęgami a obcęgami elektronicznymi. Zobaczcie, budowa jest zupełnie inna, one są płaskie i to, że do kabelków oczywiście tak, do elementów elektronicznych nie. Przykładowo mamy większy element elektroniczny, tutaj mamy jakiś rezystor. Bez problemu ja sobie ten rezystor jestem w stanie wyciąć. Każdego rodzaju Każdego rodzaju szczypcami. Tym, jeżeli byśmy chcieli przykładowo wyciąć diodę, zobaczcie, dioda jest troszeczkę większa. Nie jestem w stanie jej wyciąć. Zaraz mi ktoś zaraz będzie komentarz pod filmem, tak, bo te szczypce były tępe. Nie, nieprawda. Te szczypce nie są tępe, bo one bez problemu obcinają drut, przewody, ale do elementów elektronicznych one się nie nadają. Tutaj mam szczypce tak mocno zakończone pod odpowiednim kątem, że jak przyłożymy je do płytki elektronicznej, one będą płasko leżały. Mogę powycinać te elementy na równo. Tu o, weźmiemy przykładowo taką grubszą zworkę. Zobaczcie, zworkę mogę ją wyciąć. Wyciąć równo z płytką elektroniczną, a tego typu szczypcami, jak będę chciał ją wyciąć, zobaczcie, nie da się. One nie są, te szczypce, w tym miejscu tak odpowiednio wyprofilowane, żeby nadawały się do elektroniki. Przykładowo, jak będziemy już mieli tak element podniesiony na prosto, zobaczcie, one odetną. Ale jeżeli będziemy chcieli nie zniszczyć tego elementu, tylko go delikatnie wyciąć, to musimy użyć szczypiec naprawdę precyzyjnych. To dlatego zwróćcie uwagę, co kupujecie, bo na wielu filmach, na filmach na YouTubie zobaczycie, że jest pełno tego typu szczypiec dla elektroników, ale które wybrać dla siebie? Tak jak Wam mówiłem, te szczypce przykładowo producent Plato, różnie, one też je można bez problemu dostać w sklepach elektronicznych. Te również są w sklepie elektronicznym, kosztują kilkanaście złotych. One się nadają do pracy z elektroniką. Te tego typu kombinerki, obcążki nie nadają się do pracy z elektroniką, jeżeli chodzi o elementy elektroniczne. Zwróćcie na to uwagę przy doborze własnego sprzętu.
I mówię, tak jak Wam mówiłem, producent jest mało ważny. Jeżeli chcecie korzystać z nich wiele lat, to możecie kupić sobie droższego producenta. Albo jeżeli nie dobraliście jeszcze właśnie szczypiec pod własne dłonie, to możecie iść do sklepu elektronicznego, wyciągnąć z opakowania, wziąć je do ręki i zobaczyć, czy Wam się wygodnie pracuje. Ja właśnie troszeczkę tych szczypiec już przejrzałem i właśnie tego typu wyprofilowane, jak tego typu, dobrze mi się nimi pracuje. Również dobrze pracuje mi się tego typu szczypcami. Zawsze też usłyszę, że można wymienić rączki. Tak, możecie wymienić rączki, ale też musicie uważać, żeby korzystać z tych szczypiec zgodnie z ich przeznaczeniem. Bo ja też znam osoby, które wykorzystują szczypce elektronika do wycinania nóg tranzystorów, nóg kondensatorów, obcinają przewody, nawet wycinają nogi w transformatorach. Tak, tylko że po 10 czy po 15 nogach takich tranzystorów czy transformatorów zaraz te szczypce są tępe. To są szczypce do pracy z elektroniką, do wyprowadzeń elektronicznych, a nie do pracy normalnego elektryka. Zobaczcie, nimi się też ładnie, fajnie obcina, miękkie przewody, tak, ale jeżeli zaczniecie obcinać drut, o, zobaczcie, nie jestem w stanie łatwo, delikatnym ruchem wyciąć tego elementu. Dlaczego? Bo te szczypce w porównaniu z tymi są za delikatne. Zobaczcie, budowa. Porównamy sobie budowę. Te mają, mimo że to są jednego z lepszych producentów, mają cienkie ścianki. Nawet tego samego producenta. Zobaczcie, weźmiemy je ze sobą. Patrzcie, te są większe, te są mniejsze. Tutaj mam podobne, dłuższe. Tu, że obcinałem grubsze elementy, tak i tak się to stępiło, ale do tej pory jeszcze działają prawidłowo. Te są również w porównaniu te dwie pary. Zobaczcie, te są masywniejsze, te są słabsze, bo one są do bardzo drobnych elementów elektronicznych. To jeżeli chcecie szybko, nie chcecie sobie elementów zniszczyć, to kupcie sobie przykładowo mniejsze Szczypce do mniejszych elementów elektronicznych. Jeżeli wykonujecie więcej pracy z większymi elementami, to możecie użyć takich większych takich obcinaczek. Mówię, wszystko zależy od Was. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, to dajcie łapkę w górę, napiszcie nawet do mnie maila, żebyście przykładowo chcieli, żebym Wam pokazał jakieś wkrętaki różnego rodzaju. Ja nie będę reklamował tych wkrętaków, ja Wam po prostu pokażę, jakie wkrętaki nadają się do elektroniki, jakie do innych prac. Chodzi właśnie tylko o to, żeby pokazać. Ja nie będę reklamował wielu firm. Jeżeli ktoś będzie chciał, to ja mogę zareklamować ich produkt, ale pod warunkiem, że ja go odpowiednio przetestuję. Na filmie ja Wam powiem, że to jest reklamowany produkt. Na chwilę obecną ja nie reklamuję żadnego produktu, tylko chcę Wam pokazać, jakie są narzędzia aktualnie elektroniczne, jak wyglądają właśnie tego typu szczypce, żebyście mogli sobie wyposażyć w własny warsztat elektroniczny. Wiem, że jest tonę takich filmików, tonę narzędzi, ale jak zaczniecie szukać opisu o tych narzędziach, to się okazuje, że nagle kombinerki czy szczypce tego typu na portalach aukcyjnych, przykładowo eBayu czy Allegro, one będą kosztowały po 80 czy po 90 zł. Tak, wiem, że są takie drogie narzędzia dla elektroników, one są mocne, wytrzymałe, dobrego producenta, starczą Wam na dłużej. Jeżeli rozpoczynacie przygodę z elektroniką, to nie każdego stać na kupno szczypiec za 70 zł, tylko kupi sobie szczypce przykładowo te. One są w cenie między 8 a 25 zł, zależy u kogo kupujecie. To Wam od razu powiem, między 8 a 15 zł. Te szczypce kosztują w okolicach 5, przedział cenowy 5, 15, zależy od kosztów wysyłki. W niektórych wypadkach, jeżeli kupujecie jakieś komponenty elektroniczne, one są dodawane przykładowo za darmo albo za symboliczną złotówkę, też je można pozyskać. Tutaj mamy szczypce droższego producenta. To naprawdę, to Wam mówię, że to jest drogi producent. Mam go, bo dostałem komplet od jednego producenta kiedyś. Jedne szczypce kupiłem, a otrzymałem je do testów.
Są bardzo fajne. Nie mogę powiedzieć, że nie są. Lubię nimi pracować, ale mają jedną wadę. Są bardzo, bardzo drogie, jeżeli chodzi o elektronikę. Wiem, że one wystarczą na długo. Chociaż też widziałem pracę tych kombinerek, że po 2 czy po 3 miesiącach użytkowania potrafią pęknąć. Tak, potrafią pęknąć, ale nie powiedział Wam nikt wcześniej, że przykładowo z tymi kombinerkami ktoś pracował 12 godzin dziennie, obcinał różnego rodzaju przewody niezgodnie z przeznaczeniem i dlatego one się uszczerbiły. I dlatego Wam mówię, że korzystacie sobie z kombinerek i szczypiec zgodnie z przeznaczeniem. Można sobie zastosować takie kombinerki proste, też można obciąć przewody. Też obcinają super. Przewody elektryczne tak, do podtrzymania elementu przy wylucie super, do obcinania elementów elektronicznych nie nadają się. To są bardzo fajne szczypy. Bardzo, jeżeli chcecie mieć jakieś proste szczypy i niedrogie, w sklepach elektronicznych one są. Chińskiego producenta, bardzo je lubię i na wielu filmikach widzę, że elektronicy z nich korzystają, korzystają z nich serwisanci. Jedną wadą ich jest, że one są miękkie. Tutaj przykładowo mam takie szczypy wydłużone, podobnej wielkości, popatrzcie. Wielkość jest podobna. Budową są podobnej budowy, tylko te są wydłużone, te są płaskie. Mam jeszcze takie z zakończeniami zakrzywione do wyciągania różnego rodzaju elementów. To jest kwestia dobrania do dłoni. Też mi bardzo dobrze w dłoniach leżą. Nie każdemu to pasuje, żeby korzystać z takich małych kombinerek. Te są też bardzo ciekawe dla moich dłoni. Ja mam dłoń, jeżeli kupuję rękawiczkę w rozmiarze LK, są za małe. Naprawdę są za małe, źle mi się nimi pracuje, chociaż wiele osób uważa, że małe mi się bardzo fajnie pracuje. Korzystam z nich bardzo rzadko, ale nie pracuje mi się dobrze. Przykładowo tu mam większe te obcinaczki. Zobaczcie, one są dobrze dołożone w dłoni. Zakrywam producent, nie chcę reklamować producenta. Mogę przykładowo operować trzema palcami, mogę operować całą dłonią, mogę pracować całą dłonią. Nie mają żadnego mechanizmu dociskowego, tak jak na tych innych, ale też mi się bardzo wygodnie pracuje.
Jeżeli Wam się filmik podobał, zachęcam do subskrybowania. I tak jak Wam mówiłem, jeżeli będziecie chcieli coś ciekawego zobaczyć, to napiszcie do mnie maila, ja postaram się Wam przygotować taki filmik. Będę się starał przygotować filmik na temat całego sprzętu elektronicznego, dzięki któremu możemy zacząć elektronikę. Jest tam filmik o narzędziach, jak już w jednym z poprzednich filmików są narzędzia, które wykorzystują elektronicy. Ja nie mówię, że musicie mieć taki arsenał narzędzi. I z jednym z kolejnych filmików ja Wam pokażę minimalny zestaw narzędzi dla elektronika. Też możecie się zdziwić, że to naprawdę minimalny zestaw elektronika. Ale tak jest. Na dużych halach produkcyjnych, jeżeli się składa elektronikę, nie mamy tony narzędzi, nie mamy stanowiska, które ma tonę szuflad, tonę różnego rodzaju narzędzi, które to się przyda, płaskoszczypy takie łamane, krzywe. W amatorskich laboratoriach mamy różnego rodzaju narzędzia. Te narzędzia musimy w tym momencie podzielić na różne grupy, ale to ja Wam pokażę w kolejnych filmikach. Mówię, zrobię Wam też filmik dla początkujących elektroników, przykładowo minimalny zestaw, od którego powinniście zacząć. Ale to mówię, nie będę polecał Wam żadnego zestawu szczypiec z tego względu, że to zawsze kwestia doboru narzędzi jest indywidualna. Jedni będą korzystali z narzędzi, które mają w zestawie, inni będą dobierać sobie poszczególne narzędzia. Będą przykładowo potrzebowali wkrętaka, jednych obcinaczek, jednych cążek, jednej pensety i im to wystarczy do wielu prac. Inne osoby będą potrzebowały kluczy nasadowych, 5 wkrętaków, 5 rodzajów szczypiec i dlatego mówię, to jest kwestia indywidualna, wszystko zależy, czym się będziemy zajmować, ale Wam pokażę takie przykładowe konfiguracje narzędzi, pokażę Wam też różnego rodzaju skrzynki z narzędziami, też które mam do różnego rodzaju prac. Zachęcam do oglądania, zachęcam do subskrybowania. To na razie, cześć.